Chcę pogratulować swojemu zespołowi, bo dzisiaj naprawdę zagrali bardzo dobrze mecz. Ambicje i charakter. Jeżeli chodzi o cały mecz, to oczywiście my troszkę byli na boisku momentami słabsze. I to, co popełniliśmy te błędy w obronie, to niestety straciliśmy te bramki. Jeżeli my troszkę poprawimy te kultura podania, więcej będzie ruszаться, jeszcze na treningach więcej pracować, to myślę, że, że to będzie tylko na plusie. I jak ja mówiłem zespołowi, co potrzebne cierpienie, pracować, ten czas przyjdzie. Po prostu szkoda, powiem tak, żal mnie chłopaków, bo tak naprawdę oni pracują na treningach bardzo dobrze, wyglądają, pracują ostro. I myślę, że, że te momenty, jeszcze raz, jeżeli nie będzie popełniać błędy, a to, co trener mówi na boisku, myślę, że będzie lepiej. Jeszcze raz e, proszę wszystkich cierpienia. Myślę, że za niedługo my będziemy otrzymywać te punkty.
Dzisiaj zaczynaliśmy pierwszą połowę dobrze, graliśmy równo z drużyną z Leszna. W drugiej połowie nie strzelamy bramki i gości nam strzela dwie bramki i wygrywamy mecz. Musimy więcej, więcej atakować i pomyśleć o tym. I po prostu więcej pracować nad obroną.
Na pewno to był jeden z najlepszych meczów Chojnic. Ja tak oceniam. Szczególnie pierwsza połowa, bo ja muszę powiedzieć otwarcie, że Chojnice mają bardzo duży potencjał zawodników indywidualnie i tak naprawdę sam nie rozumiem, dlaczego nie mają punktów do tej pory, bo, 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 bo tak jak powiedziałem, potencjał jest na pewno wysoki, naprawdę. Ale też yy, pierwsza połowa bardzo dobra Chojnic, tak jak Adrian powiedział, na nasze, na nasze życzenie, bo nie wiem, co jest, że my te pierwsze połowy gramy po prostu wszystkie mecze słabiej, bojaźliwie, tacy mało skoncentrowani, popełniamy błędy, tak jak dzisiaj, no dwie bramki, które nie miały prawa się przydarzyć, bo zostawiliśmy dwie, dwie, dwie piłki Chojnicom i, i, i do przerwy dwa dwa. I w drugiej połowie zespół tak jakby trochę dostał przysłowiowego kopa w dupę, <laughs> przepraszam, i, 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 i znowu moment odskakujemy na cztery dwa, potem ten mecz w miarę kontrolowaliśmy, tak? I, I ta druga połowa na przykład, na pewno lepsza, ale my, my osobiście musimy wyciągnąć wnioski z tego. No i tak powiedziałem, na pewno wygrana chyba zasłużono, bo tych sytuacji mieliśmy więcej, ale rodząca się w kolejnych bólach. No ale no, taka jest też liga, no nie ma łatwych meczów, nie ma meczów, w których kontrolujesz pięć, sześć, siedem, zero. Bynajmniej w naszym wykonaniu musisz o to walczyć do samego końca, musisz być na sto procent skoncentrowany, obojętnie gdzie jedziesz, a szczególnie na wyjazdy. Takie ciężkie jak do Chojnic. No, ten teren w Chojnicach nam sprzyja, bo jeszcze tutaj e, nie przegraliśmy e, i tak podtrzymaliśmy tą pasę i, i cieszymy się przede wszystkim z punktów, ale na pewno mamy dużo do, do poprawy.
Mam nadzieję, że, że po prostu gdzieś tam będzie wyróżniona, bo, bo fajnie ta piłka naszła przy strzale. Cieszę się bardzo oczywiście z każdego gola, z każdych punktów. Chociaż też no nie będziemy ukrywać, że dzisiaj to nie był jakiś nasz wybitny mecz i, i, i sporo znowu, sporo znowu błędów własnych, które nie powinny nam się już przydarzać. Ale też wiedzieliśmy, że, że teren w Chojnicach zawsze jest ciężki i to, że, że drużyna tutaj jest na ostatnim miejscu, to naprawdę nie odzwierciedla ich potencjału osobowego, który mają. Także przyjechaliśmy tu na ciężki bój i taki rzeczywiście też nas zastał. Trochę jesteśmy, myślę, sami sobie winni, bo, bo w pierwszej połowie naprawdę dużo błędów własnych, dużo strat niewymuszonych i dopiero gdzieś tam w drugiej ta gra zaczęła być bardziej płynna. No ale tak jak mówię, my tutaj z tygodnia na tydzień poprawiamy wszystko to, co jest do poprawy, analizujemy swoją grę, zgrywamy się i cały czas na razie na tym etapie najważniejsze są punkty. Póki co nie może nam nikt odmówić tego, że punktujemy, wygrywamy mecze, więc to tutaj będzie dla nas zawsze priorytetem. No ale wiadomo, że gdzieś tam złość w nas też jest, siedzi, bo wiemy, że potrafimy grać jeszcze lepiej, potrafimy wygrywać więcej. Wiemy, że potrafimy też wygrywać spokojnie, a dzisiaj te nerwy niestety, ale były.